No hej. Wiecie, co oznacza to ujęcie? Tak jest. Yy, robimy kolekcję. Nie chciało mi się nagrywać tego filmu, tak szczerze mówiąc, ale wycierałem kurze, e, które pewnie są niedokładne i za chwilę zobaczycie bardzo dużo kurzu, którego ja nie dostrzegłem. E, ale co tam, nagramy. Na samym początku saga milanska, zasłonięta backstabem, jednym z lepszych kryminałów, jeden z moich ulubionych kryminałów. A dziesięć tomów, czekamy na jedenasty. I tutaj, o, okej. W sumie nie wiem, jak to się robi. E, wyjdzie generycznie. A tutaj jest super rzecz, bo to są e, pocztówki z lat sześćdziesiątych. E, mój ziomal dostał je a, gdzieś w jakimś second handzie albo charity shopie w, w Londynie. A, i co? E, dał mi kilka, ma tego dużo. A, a ja sobie wybrałem te, które mi się najbardziej podobały. Ale wróćmy do, do Clue. E, Chłopaki z dwudziestego wieku, e, siedem tomów, czyli jestem na bieżąco. A tutaj Pocałunek, czyli jeden z lepszych horrorów, e, jaki oglądałem ostatnio. Może fajnych horrorów, ale takich niszowych, które nie znałem, a poznałem i okazały się całkiem poryte i spójrzcie na tą okładkę a, <laughs> i, i ten napis e, w ustach. Dobra, e, więcej Hanami, sto procent Hanami, taki, taki fan Hanami ze mnie i Urasawy. Wszystko, co w Polsce, to mam. E, Monster, Pluto e, i coś tam od e, dwóch wyjadaczy e, undergroundowej sceny. E, mega polecam. E, wszystko jest piękne, może fabularnie niezbyt, ale na pewno pięknie. E, ale w sumie Pitu Pitu jest mega super fabularnie, w zależności od historii, bo to, to zbiór e, takich shortsów. Okej, a lecimy e, i tutaj mamy e, Blood on the Tracks. Brakuje mi dwunastego tomu, który mi jeszcze nie przyszedł. A, <laughs> no i Walerian Borowczyk, e, artysta dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w moim mniemaniu. Znaczy on już dawno nie żyje, ale e, człowiek, który najbardziej mnie inspiruje w tym roku, jeżeli chodzi o artystów, których odkryłem. E, mega <laughs> sympatyczne, e, tylko nie na YouTube'a, albo może na YouTube'a, ale na własne ryzyko. E, polecam. E, dumny krajan, który wyemigrował do Francji, by robić e, właśnie to, co jest na dole. Nie będę mówił co, bo wyjdę na spermiarza. Okej, lecimy dalej. E, o, w tle sobie leci e, V H S-ik nowy, nowy, nie nowy, przy, przywlokłem z domu, magiczny kamień. A, i super się do tego wraca. Dalej, jak ma jakiś urok, ale dobra, e, za dużo, za dużo błądzę. E, Oshimi dalej, e, Inside Mari, e, brakuje jednego tomu. E, Happiness w całości i Kwiaty Grzechu w całości. Kwiaty Grzechu dalej, myślę, że z Blonde Drugs moja ulubiona seria, ale to się skończyło, a to jeszcze trwa. E, no i Dziadostwo. Mm, właśnie inspirowane V H S-ami. V H S Warriors, e, V H S Warriors, numer dwadzieścia trzy. Mega super. A tutaj K M W T W, kto jest fanem Bretona, ten wie, jaki jest najlepszy film. E, dobra, e, tutaj raczej standalone w większości, jakieś jednotomówki, e, albo rzeczy, które można czytać jednotomowe, ale mają kontynuację. Patrzy się na Emanon. E, coś japońskiego, ale to, to znacie. O, cycuchy. E, o psie. Jeden z ważniejszych e, tworów dla mnie w sumie, bo kojarzy mi się z początkami naszego podcastu i moją rekomendacją przed wyjściem <laughs> w Polsce, także dalej liczę, że to, to dzięki nam e, mogliście to poznać, choć raczej nie ma, nie ma to żadnego związku. O, to jest jedna z moich ulubionych okładek. Uh, The Pits of Hell, Ebisu, też rekomendowałem kiedyś tam. Uh, super, super opcja. I w sumie tutaj się chciałbym trochę zatrzymać i pokazać wam rzeczy. E, o, też chyba moja pierwsza rekomendacja. E, no super odjechana rzecz. Spójrzcie, jak to wygląda. No, pff, ostro, ostro, ostro. E, tego nie otworzę. <laughs> Kto, kto oglądał e, i wie, kto to jest Shintaro Kago, ten wie, dlaczego tego nie otworzę. A dalej. Power Rangersi, The Movie, pierwsza kinówka, a kolejna pocztóweczka. I no, te pocztówki robią najwięcej, moim zdaniem. Są magiczne, szczerze mówiąc. Czuję się, jakbym miał kawałek historii, który za chwilę może się rozpaść w moich dłoniach, ale się nie rozpada, więc e, super. E, Miecz Nieśmiertelnego, trzy tomy, więc chyba na bieżąco, nie pamiętam. E, trochę i to. E, chcę uzupełnić i to.
W większości, bo brakuje mi kilku rzeczy, które chcę, a nie wszystko chyba chcę, albo wszystko chcę, bo... A to w sumie nie wyprzedzajmy faktów. Muszę zrobić miejsce na półce. I niektóre rzeczy po prostu będę musiał sprzedać, a konkretnie jedną serię, która jest za długa, jest kultowa, ale nie chcę chyba jej mieć. To, to wam wystarczy. To wam wystarczy w kadrze. Eden, siedem tomów, czyli też na bieżąco. Piękna seria, jedna z moich ulubionych i dalej, dalej trzymam, że, że to jest geniusz. Zostały dwa tomy, więc mega szybko. Devilman, zajebistość w samym tego słowa znaczeniu. Nigdy się nie pozbędę. I Kotori, najlepsze wydawnictwo ever. I a propos Kotori, więcej Kotori. A, a tutaj jest gra na PlayStation jeden w oparciu o Hunter. E, Hunter. E, I ta gra ma już troszkę lat na karku, więc śmiesznie, e, śmiesznie, no. A tutaj mamy kącik Inio. Dobranoc Pumpunie, Dede, Solanin po polsku. Wyszedł w końcu, e, znaczy po angielsku, wyszedł w końcu po polsku, ale za późno, e, o dużo za późno, dziewczyna. E, no i Osiedle Promieniste, które trochę zajęło mi czasu, żeby znaleźć to w odpowiedniej kasie, bo trochę ludzie przesadzają, moim zdaniem. Nie jest to jakiś turbo wow, ale chciałem mieć, bo jestem jebnięty. E, dalej. E, na samym początku e, pokażę to. To jest e, jedna z fixów mm, przywiezionych z U K. Byłem w Forbidden Planet i zrobiłem sobie taki prezent. E, lubię właśnie tą serię Reaction, a konkretnie e, ta seria chyba jest bardziej limitowana niż zazwyczaj. Trudno, trudno było to znaleźć, ale znalazłem fizycznie. Wygląda wow, wow, wow. E, ale okej, wracamy znowu. Tutaj większość e, rzeczy e, od Muchy. E, dużo Brubakera i Phillipsa, bo to jest mój ulubiony duet, jeżeli chodzi o komiksy ever. E, wszystko, co, co wyszło spod ich ręki, mam w swojej kolekcji, e, w polskiej wersji, ale też i nie tylko. Brakuje mi kilku pozycji, na pewno Recklessów, e, ale postanowiłem mm, wspierać Muchę i będę kupował po polsku. A, a tutaj jest Błękit w zieleni. Chyba jeden z lepszych komiksów, jakie przeczytałem ostatnio. A Satellite Sun y, z Matta Fractiona, czajcie to? Matt Fraction i taki scenariusz w sumie Nie kojarzyłem go z takimi gatunkami, ale faktycznie. No i oczywiście Chaykin. E, kto zna Black Kiss, to będzie wiedział, co to jest. Klasyka. E, Criminal, Zaćmienie. O, tutaj mam Incognito, które skandal, nie wyszło jeszcze po polsku, e, ale ma super, super, super wklejkę. E, I ogólnie jest super wydane. A, i oczywiście Black Beetle. Czekam na drugi tom, e, który ukaże się prawdopodobnie niedługo. Dobra, to wracam na swoje miejsce, a ja lecę dalej. A więcej Image Comics, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, nie, sto procent to Image Comics, sorry, też jest od Image. E, King City, e, fajne, mm, bardzo stylowe, zaraz wam pokażę, e, o co mi chodzi dokładnie. Okej. I o to mi dokładnie chodzi. Aha. Yy, tylko, no właśnie, jeżeli jesteście faktycznie nastawieni na fabułkę, to, to może nie, ale komiks to nie tylko fabuła, komiks to też rysunki, więc a, musimy to połączyć i stworzyć idealny komiks. Tutaj raczej bardziej wizualnie niż scenariuszowo. E, jeden z moich ulubionych komiksów kryminalnych, e, Stray Bullets, e, Lepema. E, jestem fanem noir. To jest noir w czystym tego słowa znaczeniu. E, to jest skandal, że tego nie ma w Polsce, wydanego po polsku, ale na szczęście jakoś, e, znalazłem po dobrych pieniądzach, e, kompletne wydanie, które jest w miękkiej oprawie, ale jakoś nie łamie się grzbiet, więc, y, jest super. Jest kompletne. E, Royal City, e, dużo, dużo naszego wydawnictwa non-stop. E, o, znowu Brubaker, moja chyba ulubiona seria z Non-Stop Comics, ale to nie jest chyba zdziwienie. E, poza, e, albo po prostu na równo z Deadly Class. Jeden z pierwszych komiksów Image Comics, który faktycznie mnie jakkolwiek wkręcił. E, I That Texas Blood, czyli Sean Phillips, e, i jego syn, e, to Mareczka. I Jacob Phillips to jest giga chat i jestem fanem. E, Okej, okay. Tutaj jedna z najpiękniejszych ekspozycji moim zdaniem. Tutaj nawet nie potrzeba żadnych dodatków, bo, bo, to, bo to jest to, to jest czysta magia. Jak się patrzę na, na, na tego Square'a, zawsze, że, zawsze, zawsze jakoś nie mogę oderwać wzroku. I w sumie Tutaj jest, jest najwięcej najciekawszych rzeczy i najfajniejszych wydawnictw. Dobra, e, odłóżmy sobie znowu jakieś akcesoria. E, Boże. E, Maru, e, Panorama Island. E, spójrzcie na tego pawia. Totalne gigaczadostwo, jeżeli chodzi o, o artyzm. E, troszeczkę e, Matsumoto, Tikon Kinkrit. E, było kiedyś takie wydanie po angielsku w trzech tomach. Niektórzy są fanami, ale ja chyba niekoniecznie wolę, wolę to. No i Akira, nie? Która za chwilę się kończy, brakuje jednego tomu. I dalej uważam, że to jest najlepsze, najlepsze wydanie w Polsce. Nie, nie, nie ma po prostu lepiej wydanych komiksów i właśnie mówię tu o mangach i komiksach. Nie ma. To jest dla mnie Magnus Opum. Opum Magnus. Boże, ale to głupio brzmi i a, strasznie drastycznie. Boże. Dobra, e, gubię się. E, piękna, piękna sprawa e, i czekam. A kolejny Shintaro Kago, ale tutaj muszę, no muszę, muszę to pokazać, bo nigdy wam nie pokazywałem, ale to, to jest sztuka designu. To jest sztuka designu i pyk. Aha. Aha. Okej, to odłożę na mojego wysłużonego kaseciaka. I część druga, która, aha, ma więcej designu. Okej. Chyba tego też nigdy nie, nie zdążyłem pokazać. Jedno z chyba najrzadszych, yy, najrzadsza zdobycz w mojej kolekcji. Kiedyś dorwałem to za całkiem spoko kasę na Amazonie, a, i potem po jakichś dwóch miesiącach w ogóle tego nie dało się zdobyć. Nie wiem, jak to jest ze stokami, ale wiem, że Blast to wydał w latach, o wow, w latach dziewięćdziesiątych. E, także co? Super. Mm. To pokazywałem. To nie wiem, czy pokazywałem, ale już pokazałem. E, kolejny Kago. No i Opus. E, opus, Opus, Opus. Całkiem sympatyczne i podobają mi się integralne wydania Kotori. I zaraz wam pokazuję, co mi spadło. E, a spadło mi sześćdziesiąt osiem w jednym na Pegasusa.
Które też sporo kosztuje i dalej jest na chodzie. Także ten, o, i tutaj też kolejna składanka. E, dobra, lecimy tutaj. E, trochę Batmana, e, Darwyn Cooke, Ego, e, Zabójczy Żart, Bolland i Moore, e, Hush w tym wydaniu z wielkiej kolekcji komiksów D C, e, bo chyba nie miało restocków, a w sumie za dziewiątaka kupiłem oba. E, Gotham Central, czyli najlepsza seria, e, która jest notabene pisana przez Brubakera i Grega Ruckę, czyli ludzi, którzy są kryminalnie obcykani e, pod korek. Dobra. E, Locke and Key. Jeden z lepszych horrorów komiksowych, jeden z najbardziej kompletnych horrorów komiksowych, tak mi się wydaje. O, o to pamiętamy chyba Vampirella, nie? Okej. O, i tutaj e, był syn, jest ojciec, Stephen King. E, opowieści makabryczne, Parker, e, jeden z e, najlepszych komiksów kryminalnych, heistowych, e, stworzonych przez człowieka, <laughs> czyli Darwina Cooka, świętej pamięci Darwina Cooka, na podstawie e, książek Richarda Starka. E, mega trudno zdobyć pierwszy tom, ale myślę, że e, warto się nad tym pochylić i nawet jeżeli nie zdobędziecie, to każda z tych, e, każdy z tych tomów jest tak jakby e, standalone'em, więc możecie śmiało sięgać po jakąkolwiek e, e, z historii i będzie content. Choć wiadomo, fajnie zacząć od pierwszej części, szczególnie dlatego, że jest takie gładkie wprowadzenie w postać. E, zaczynamy Kirchnerozą, e, Murdered by Remote Control, <laughs> a te znamy. E, kto oglądał, ten oglądał, kto nie oglądał, to zapraszam na mój kanał i na hole. E, Milo Manara, e, tutaj Black Sady, e, trochę e, Berniego, potworna kolekcja, cudowna sprawa, Sean Murphy i jego klasyk, e, Kowboje, e, jeden z moich ulubionych e, rysowników też, e, Tyler Jenkins, i mam wszystkie pozycje, które zostały wydane w tym kraju. E, I mega polecam, są turbo tanie, a za y, Grass Kings jest naprawdę spoko do pewnego momentu, potem się zaczyna pierdolić, ale jeżeli chodzi o warstwę wizualną, to, to czapki z głów, nie? A Barry Windsor Smith, e, potwory, no i Zinek, bo jest strasznie duży. Dobra, e, tutaj też kolorowo dosyć. E, Prison Pit, e, który podobno się kończy. Gadałem <laughs> na Rumia Comic Con e, z wydawcą i mówił, że zostało bardzo mało, a pewnie jak już jesteśmy po tych kilku miesiącach od festiwalu, już jest na wyczerpaniu, albo nie ma ich wcale. Nie patrzyłem. Dobra. E, trochę Daniela. <laughs> Raczej wszystko, co zostało wydane w naszym kraju. Miotacz Śmierci, Niczym Aksamitna, e, drugie wydanie, Wilson, e, Ghost World w pierwszym wydaniu, chyba najładniejszym, David Boring, y, Patience y, i trochę I D W i ich e, rzeczy związanych z klasycznymi komiksami Pre-Code Horror Comics. Dobra, e, trochę Burnsa. E, nowy Burns e, idzie do mnie w paczce, po prostu no, nie doszła do mnie. Blankets, e, Trzy Paradoksy, trochę Darnasso, e, McCloud i trochę Lemirozy. Okej, kolejna figurka. Ta chyba jest z początku albo końcówki z dziewięćdziesiątych. dziewięć sześć. dziewięć sześć. Dwa lata starsza ode mnie. Wow. E, I Berserk. Berserk, Berserk. E, <laughs> Fiat duży. E, magazyny, stare komiksy, e, jakieś właśnie magazyny, które znamy. Den Holly, Bezbożny, rocznik osiem osiem. Dobry rocznik, więcej Berserka. E, I tutaj zaczynamy z e, Vertigo i Black Label, który teraz, teraz się zwie Newporty. Nie palcie szlugów, ale jeżeli palicie, to palcie Newporty, żeby mieć e, trochę flexu. Śpioch, czyli e, jedna z pierwszych prac tego duetu razem. E, mega super. E, Szeryf Babilonu, chyba jedna z nowszych rzeczy, która jest zamkniętą całością w jednym tomie i faktycznie mi się podobała. E, Łasuch, to wiadomo, była adaptacja Netflixa, która jest Jest spoko, na pewno jest inna niż komiks, bardziej ugrzeczniona, to, to przede wszystkim, ale, ale jest spoko. To, co jest za łasuchem, a raczej przed łasuchem, e, to Scalp e, Jasona Aarona i Guerry. E, najlepszy komiks, e, jeżeli chodzi o Vertigo, moim zdaniem, jaki wyszedł. E, I raczej dużo osób się może ze mną zgodzić. E, choć Vertigo właśnie. E, tutaj przełożymy. Puppet Masters. E, tutaj pierwsza część. A Transmetropolitan. No i właśnie. Tutaj się zaczynają schody, bo no właśnie Vertigo miało tak dużo serii, które były tak dobre, że trudno wybrać. A to chyba dobrze, że możemy przebierać. Eee, I to też jest jedna z moich ulubionych serii, choć w sumie, no właśnie, Skalp jest ponad skalę. E, trochę się zarymowało. E, sto naboi, które jest super do czasu, ale jeżeli lubicie właśnie kiczowy, kampowy noir e, i kryminał, akcje, sensacje, wciągniecie całość nosem, a poza tym Eduardo Risso to jest, to jest klasa sama w sobie i zniesiecie błędy e, scena, scenariusza dla samego aspektu wizu- wizualnego. U, strzeliło mi w kolanie. Okej, a Strażnicy, to wiadomo, nawet nie chce mi się produkować, bo wszyscy znają. A druga część e, kultowego horroru. E, Saga, tutaj jest spocik na dziesiąty tom. E, super, choć e, szczerze mówiąc, ona była jedną z pierwszych serii, jakie czytałem i się zachwy- zachłysnąłem nią, ale jak nabrałem mm, doświadczenia, nabrałem e, większego obeznania w komiksach, zacząłem więcej czytać. E, ona nie jest tak super, jak ludzie mówią i trochę jest przehajpowana, ale o wszystkim można powiedzieć, że jest przehajpowane. E, i, I w sumie to nie jest nic złego. Dalej jest to solidna seria i dalej będę czytał, bo no jest magiczna i też mam sentyment, który robi swoje. A Jezu, jesteśmy mega na dole. Scanner Cop, kolejna kultowa pozycja, e, ale my nie o tym. E, więcej Image Comics e, i nie tylko. Dobra, e, Outcast, Kirkman, e, Spoko. Nie wow, ale spoko. O, szósty i piąty na odwrót, bo niedawno skończyłem czytać, także muszę przełożyć. E, Fatal. Pff, znowu konkretny banger od duetu ostatecznego. Mega trudno zdobyć drugi tom. Mega się napociłem, żeby go zdobyć, ale udało się. Velvet. E, tutaj jest zmiana e, rysownika, który też jest super i też czapki z głów. E, I Bękarty z y, południa, czyli w sumie skończona, ale z drugiej strony nieskończona seria Jasona Aarona, która jest w pytę. I kolejna rzecz, e, Ludzie Gniewu. Jedna z najbardziej brutalnych rzeczy, jakie napisał. I jedna z najbardziej brutalnych rzeczy, jakie czytałem w Standalone. E, so. E, kolejny Cmentarz Bezimiennych, Wade'a. Super wizualnie, e, scenariuszowo nawet też, jak na Standalone'a, który jest dosyć krótki. Mega, mega przyzwoicie. Dobra, wracamy do mang. A drugi, druga kopia e, obwoluty e, Hirokiego Endo. Nie wiem, co ona tutaj robi. E, była uszkodzona, więc poprosiłem J P F, żeby mi dał i teraz w sumie nie wiem, co z nią zrobić. Może oprawię? Kto wie. A Bakuman komplet. Jedna z najlepszych mang, moim zdaniem, e, jaki czytałem, <laughs> jeżeli chodzi o shouneny. Ale jestem tani, lubię kicz, e, lubię schemat, <laughs> więc e, jeżeli chodzi o takie serie do kotleta, to jest my fav. E, Okej. E, N H K, e, jedno z moich ulubionych anime. E, I manga jest trochę inna, ale też super. E, nie odstaje jakoś bardzo. Dobra, przechodzimy do większości e, kącika Fujimoto, ale trudno nagrywać na samym dole, jak się jest. E, ale powinienem się przyzwyczaić, całe moje życie tak wyglądało. <laughs> Nie, no żartuję. E, Fire Punch, osiem tomów, średnio, średnio lubię tą serię. E, Chainsaw, e, Look Back i G T O w czterech tomach i nie wiem, czy chcę zbierać dalej, bo jakoś mnie to nie kupiło. E, ale zobaczymy. Dobra. E, JoJosy, e, które chcę sprzedać. <laughs> Jak ktoś chce, to, to zapraszam. Wszystko jest w twardzielu. Raczej dobiorę trzeci i przeczytam w całości. E, I dopiero wtedy przy-, sprzedam w komplecie trzy, trzy party. E, więc zapraszam. E, na Liksie wystawie, na anonsach i na, e, gdzie stoją kropka p l możecie <laughs> zobaczyć. E, będą, będą JoJosy stać. E, dobra, kończymy już. E, pięść.
I Hunter. Nie czytałem obu, w ogóle nie zaczynałem obu. E, czekam, aż uzbieram w całości. A, i tutaj szósty tom, bo mi się już nie mieści. E, I to kurka rurka. Z grubsza, z grubsza, z grubsza, z grubsza tyle, nie? A prezentuje się to tak. A, jest dużo, mało, przeciętnie. E, I sobie leci tutaj e, mój V H S-ik. E, I to tyle, nie? E, myślę, że dalej będzie się to powiększać, bo e, dalej mam na to zajawę. Więc dopóki mam zajawę, będę pchnął, pchał to dalej. E, ale to nie tylko, e, nie tylko to. Myślę, że e, różnorodność tego medium pozwala mi się nie nudzić i myślę, że żonglowanie gatunkami, stylami e, pozwala mi dalej w to, w tym być i, i czuć jakąkolwiek satysfakcję z tego, że dalej siedzę w tym komiksowym półświatku. E, I to tyle. Wesołego nowego i nie dajcie się porwać Marsjanom.